Cześć, to zapis z mojego streama.
Żołnierze Hansena już tam są. Próbują dokończyć robotę.
Napieprzają zdrowo.
Ilu macie tam swoich ludzi?
Leciało 11 osób, wliczając Myers i mnie. Ile jeszcze żyje? Nie mam pojęcia.
O kurde, jacy uzbrojeni.
Ale muszę ci tam jakoś...
Są jakieś roboty?
Wiem. Wejdź na dźwig. Myślę, że dam radę go uruchomić. Nie ma czasu do stracenia.
Dobra, ja rozwalę wszystkich, wpuść mnie tylko tam.
Przestań. Wrak jest przed tobą.
Zrobimy tam siekę. Siema, tajemniczy. Mówiłem, że zrobimy siekę. Znowu? A fałka leci jakaś.
Wezwali wsparcie.
Takie wsparcie to nie wsparcie. O, że ile wy będziecie żyli? <laughs> Go, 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 go.
Są agenci USA, to nie wrogowie.
Tędy? Dobra. Połamany. Okej. Czy to jeszcze jest? Czy na górze? Nie wiem, gdzieś go wcięło.
Szybko, do środka. Zbiornik paliwowy jest izolowany. Nie wybuchnie. Widzisz coś?
Oho. Wrak samolotu.
No, pełno trupów.
Nikogo żywego?
Ach, na razie nie.
Nie mów, że się spóźniliśmy. Gdzieś tam powinieneś widzieć kabinę bezpieczeństwa.
Kombinezon.
Zhakuję drzwi.
Chyba to.
Co jest?
Dobra, jest prezydentka.
Będziesz spokojna?
<laughs>
To zależy od tego, kim jesteś.
Nazywam się V. Jestem tu, żeby ci pomóc.
Rosalind Myers, ale to już wiesz. Wybacz, musiałam się upewnić, że ty to naprawdę ty.
O, bronię Nusa.
Dobra, znikajmy stąd.
O, pięknie. Spadamy. Powiem wam, rozpoczyna się bardzo fajnie.
Aj, kurwa.
Kurwa, jeszcze się nie zmęczyli!
No, oni się prędko nie zmęczą. O, fuck.
Trzeba ich wyeliminować! Wszystkich! Chodzi o to, żeby unikać kul!
Dawaj. Rozwalone, dobra. Wchodzimy. Gdzie wy jesteście? <laughs> O, spadłem.
Mam coś dla ciebie!
Ja dla ciebie też. Gdzie oni? Nie utrzymamy? Jak to nie utrzymamy? Utrzymamy. O! O kurde. Chłopcy. Leżeć. I mamy achievement. Wszyscy ludzie prezydentki. Pierwszy achievement z dodatku.
Songbird? Jesteś tam?